Wolsztyn należy do tych miast, które się nieustannie modernizują. Przykładem tego może być rozpoczęta budowa obwodnicy oraz naprawa nawierzchni ulicy Polnej.
Czas płynie nieubłaganie. Dzieci rosną, zmarszczek przybywa, a przede wszystkim zmienia się nasze kochane miasto Wolsztyn. Informowaliśmy już wcześniej Państwa o rozpoczęciu budowy tak zwanej obwodnicy. Otóż prace nabrały pełnego rozpędu. Postawiono już płoty przy domach w bezpośredniej bliskości przyszłej drogi oraz na poważnie wzięto się za rozbiórkę starego domu przy ulicy Stefana Żeromskiego. I całe szczęście, bo po wyprowadzeniu się właściciela dom ten stał się miejscem niebezpiecznych zabaw dzieci, które buszowały tam, odrywając deski i wybijając szyby. Teraz koniec, rozbiórka i dom widmo nie będzie już straszył. Również ulica Polna chyba zmieni swoją nazwę na ulicę Nowoczesną albo Miejską, bo zostanie tu położona nowa nawierzchnia i kierowcy nie będą wreszcie narzekać na zgrzytające resory. Oprócz tego podniesiono krawężniki, będą płytki chodnikowe, oczyszczono i zmodernizowano studzienki. Drodzy Państwo, mieszkamy w coraz bardziej nowoczesnym i pięknym mieście, choć pracy na pewno nie zabraknie, ale od czego będziemy mieli nowych radnych?